Cześć, siemano, dzisiaj chciałem Wam pokazać nowy hit, którym jest KuKirin G2. Ta hulajnoga sprzedaje się podobno bardzo dobrze, na papierze wygląda nieźle, a jak jest faktycznie, to musimy sprawdzić. Zapraszam do rozpakowania, no i do pierwszych wrażeń z tą hulajnogą. Hulajnogę oczywiście mam z Geekbuying, mam ją z magazynu z Polski, z Nadarzyna, więc tam, gdzie jest oficjalny magazyn KuKirin, tam też jest serwis tej hulajnogi, w razie czego to tak jak podkreślam zawsze, ta hulajnoga ma 12 miesięcy, nie 24, ale mamy tutaj normalnie serwis. Co prawda Chińczycy chętniej wysyłają nam części niż biorą tą hulajnogę na serwis, ale tak naprawdę czy to jest jakimś minusem? Zanim byśmy mieli ją odesłać, czekać 2 tygodnie albo 3 na naprawę, dostajemy części w 2-3 dni, możemy sami to wymienić, bo jest to bardzo proste. Na Geekbuying z kuponami aktualnie ta hulajnoga wychodzi niecałe 200, więc jak jesteście zainteresowani, to oczywiście link i kupon znajdziecie w opisie pod filmem, a w pudełku mamy tutaj schowaną, zaraz zobaczymy, na pewno będzie to ładowarka. Jest to ładowarka 2-amperowa, oznaczona logiem KuKirin. Dalej znajduje się prawdopodobnie papierologia oraz kluczyk do skręcenia. Tutaj mamy całą książeczkę, więc jeżeli będziecie chcieli dowiedzieć się szczegółów o hulajnodze, to tutaj na koniec mamy po polsku wszystkie informacje. Tutaj też jest karta gwarancyjna, gdzie mamy też informację, że na kontroler, silnik, baterię i ładowarkę mamy pół roku gwarancji, a na pozostałe elementy, czyli rama, nadwozie, piasty, widelec, układ hamulcowy i tym podobne, to jest gwarancja 1 rok, 12 miesięcy. Więc tutaj w razie czego macie niezbędne informacje, a tu są jeszcze imbusy oraz śrubki, które prawdopodobnie będą nam potrzebne do skręcenia samej kierownicy. Paczka, tak jak dla Kukirinów, zawsze jest dobrze zabezpieczona. Wszystko musimy tutaj teraz powyciągać. Oddzielnie mamy sam błotnik. Jest to błotnik na tył, który będziemy musieli zaraz przykręcić. Oddzielnie tutaj jest kierownica, którą musimy też zamontować. Imbusy i śrubki już wyciągnąłem. Do skręcania jest ta kierownica. Musimy najpierw ją osadzić tutaj w całej kolumnie i zaraz będziemy wszystko skręcać. Po dwie śrubki montujemy tutaj na boki. Są tutaj do rozróżnienia śrubki z takim większym gwintem i z mniejszym. Te większe będą do błotnika, te mniejsze muszą iść tutaj na boki oraz na front, więc tutaj w sumie będzie 5 śrubek przy kierownicy i dwie do błotnika, do którego przejdziemy za chwilę. Kiedy kierownica jest już zmontowana, możemy teraz przejść do wyciągnięcia całej hulajnogi z pudełka. Ona w sumie, no jak na swoje parametry, Nie jest strasznie ciężka, waży tam jakieś 25, niecałe 25 kg. Tak się prezentuje. Teraz jeszcze przejdźmy do montażu błotnika. Bierzemy dwie śrubeczki, które nam zostały, do tego jeszcze największy imbus, bo tutaj akurat będzie nam potrzebny ten. No i mamy tu przygotowane miejsca do montażu. Wszystko skręcamy, dokręcamy imbusem, aby nic nam po drodze nie odpadło. No i gotowe, hulajnoga jest już przygotowana do jazdy, tylko teraz na start zalecałbym, abyście podłączyli ją do ładowarki. No i tak prezentuje się hulajnoga w pełnej okazałości. A przyglądając się z bliska widzimy, że swoją budową nawiązuje do G4. Podest, podnóżek, błotnik wypadają bardzo podobnie. Tylko jeżeli chodzi o kolumnę kierownicy, to tutaj nie mamy tych charakterystycznych dwóch blach, tylko jest normalnie cała kolumna, co moim zdaniem jest no, dużo lepsze, no bo tam z tymi blachami, przynajmniej w pierwszej wersji bywało tak, że one się potrafiły giąć, teraz one są dużo wzmocnione, no i nie słyszałem, żeby się gięły, ale no jest to taka nietypowa konstrukcja. Mamy tutaj też hamulce tarczowe, linkowe. No, w tym budżecie nie spodziewałbym się hamulców hydraulicznych. Jak chcecie, zawsze można sobie we własnym zakresie wymienić, no ale są tutaj hamulce tarczowe, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Do tego no, ten błotnik, który przykręcaliśmy, no to jak widzicie nie jest on pełny, więc tutaj będzie nam się zbierał brud. Na to trzeba uważać, że jak będziecie jeździć w błocie, w kałużach, no to tutaj po prostu mogą zbierać się nieczystości, to trzeba będzie po prostu czyścić. Cała podstawa jest długa i szeroka, więc na to nie powinniście narzekać. Do tego mamy wygodny podnóżek. Jak ktoś lubi się w ten sposób ustawić, to nie powinno być tutaj żadnych problemów. Sam system składania jest podobny do tego, co mieliśmy w G4, czyli mamy tutaj na przodzie zapięcie plus blokadę na boku, którą musimy odblokować, więc no, jeżeli chodzi o same zapięcie, to jest ok, tylko tutaj mamy, no to jest trochę dziwnie rozwiązane, tylko tutaj nie tak jak jeden pan łysy z YouTube'a, który swoją łysinę chowa pod czapką, montuje to z tyłu, tylko tutaj na przodzie jest przygotowany rowek, no to do przodu musimy tą tasiemkę zablokować. No i wtedy możemy sobie przenosić tą G2. No i jeżeli właśnie jeszcze chodzi o G2, to tutaj dzięki temu, że ta kolumna kierownicza jest w całości, no to nie ma problemów, zaczepimy i możemy sobie podnosić. Ale w G4, gdzie mamy dwie blachy i wtedy one nam się wbijają w rękę, a tamta hulajnoga waży prawie 10 kg więcej, no i tam to jest niekomfortowe. A tutaj w sumie nie ma problemów, możemy ją też wygodnie sobie przenosić. No tutaj mamy tą lampkę z G4, która nie była najlepsza, świeci trochę słabo, więc no, ta lampka tutaj również raczej nie będzie rewelacyjna. Dodatkowo jak chcecie jeździć po zmroku, polecałbym dokupić coś lepszego.
Jeżeli chodzi o osprzęt na kierownicy, mamy tutaj z lewej strony kierunki, tutaj jest klakson, ale może najpierw włączymy hulajnogę. Tutaj mamy przycisk od uruchamiania, no i jest to też właśnie ekran znany z G4, czyli ekran, który jest w jednej pozycji. Nie możemy tak jak w pozostałych Kukirinach sobie go ustawiać, tylko on jest tak jakby na stałe. Mamy tutaj taki daszek, dzięki któremu no aż nam słońce tak nie pada, no ale no nie jest on super wyraźny. Tutaj mamy też możliwość sterowania dotykowo. W tym miejscu włączamy lub wyłączamy światło. Tu mamy tryb Mode, którym zmieniamy, przełączamy się pomiędzy trybami Eco, Sport oraz Race. Race to jest tryb najmocniejszy oraz przyciskiem Set możemy tutaj przełączać się pomiędzy milami lub kilometrami na tym naszym wyświetlaczu. Jeżeli chodzi o manetkę, jest to manetka kciukowa, tylko no tutaj też, jeżeli chodzi o tą manetkę, to ona nie należy do najlepszych, bo w G4 często, szczególnie w tych nowych modelach, ludzie skarżą się na to, że ona się po prostu lubi zacinać. Tutaj warto by było psiknąć chociażby WD-40, żeby ona trochę była nasmarowana, żeby chodziła luźniej. Jest to taka manetka trochę jakby na motor, bo możemy wtedy sobie ją albo tutaj klikać, albo klikać kciukiem. No i jeżeli chodzi właśnie o kierunki, to wygodnie sobie możemy klikać, wtedy nam się tutaj podświetla, że mamy kierunek na stronę lewą, tutaj, że mamy na stronę prawą i kierunki są widoczne z tyłu, no co poprawia na pewno naszą widoczność. A jeżeli chodzi o klakson, to jest on całkiem głośny i wyraźny. Hulajnoga co prawda od razu po wyjęciu z pudełka jest praktycznie na maksa naładowana, ale zalecałbym i tak najpierw ją podłączyć do ładowania, aż zapali Wam się zielona lampka na ładowarce. Takie są zalecenia i radziłbym się tego trzymać, żeby po prostu hulajnoga starczyła Wam na dłużej. Wydaje mi się, że w kwestii budowy powiedziałem już najważniejsze informacje. Jeśli chodzi o baterię, mamy tu baterię 15 Ah i do tego no, jest jeden silnik na tyle o mocy 800 W. No dobra, to czas na pierwszą jazdę i może sobie od razu jeszcze włączymy GPS na telefonie, żeby porównać, jak tutaj będzie wypadał wskaźnik GPS na hulajnodze i na telefonie. Więc startujemy. Zobaczymy też od razu start. To jest taka w miarę prosta droga. Hulajnoga już ma 30, 40 przeskoczyliśmy. No i mamy te 45 km na godzinę, które jest tu deklarowane, o nawet 46.
Jeżeli chodzi o hamulce, to tak jak mówiłem, są to hamulce linkowe, które wypadają całkiem nieźle. No i teraz patrząc tutaj na telefon, telefon pokazuje nam maksymalną prędkość 42 km na godzinę. No więc tak standardowo dla Kukirinów mamy te przekłamanie jakieś 2-3 km. A teraz jeszcze kawałek przejdziemy w teren. O, tutaj mamy już nierówności, więc też od razu możemy zobaczyć zawieszenie. No i tak jak mówiłem, są to już sprężyny fajne, które dają nam możliwość trochę wyskoczenia. Na hulajnodze spokojnie możemy jeździć także w lekkim terenie. Nierówności nie robią tutaj na niej wrażenia, jest skoczna. Fajnie sobie tutaj wybiera nierówności, a także jak chcemy poderwać się na jedno koło, to opieramy się tylko na podnóżku, podrywamy hulajnogę i spokojnie możemy sobie tutaj, o ile ją wyczujemy, jeździć na jednym kole. No tej mocy nie ma tutaj za wiele, więc no to nie jest hulajnoga wyczynowa, ale wydaje mi się, że jak na pierwszy sprzęt dla osób młodszych, czy nawet dla dorosłych, którzy chcą dojeżdżać do pracy, mają niedużą odległość, to taka hulajnoga będzie w zupełności wystarczająca, no i dużo lepsza od Motusa czy też Xiaomi w podobnym budżecie.
No jak na razie pierwsze wrażenia są jak najbardziej pozytywne. Hulajnoga w sumie sama robi sobie konkurencję, bo mamy model G2 Pro, który kosztuje aktualnie nawet na Geekbuying delikatnie drożej, a tam mamy mniejsze opony, mamy też delikatnie słabszy silnik. Co prawda, no tam mamy regulację kierownicy, więc no jak chcecie tą hulajnogę dla osób niższych, dla osób młodszych, to może i ona będzie lepszym wyborem. Ale jak chcecie hulajnogę na taką pierwszą hulajnogę, bo jeszcze nie mieliście, to moim zdaniem nie ma w ogóle sensu branie pod uwagę Xiaomi czy Motusa, Scooty, no bo tamte hulajnogi nie mają amortyzacji, a nawet jak mają, to tamta amortyzacja jest gówniana. Tutaj mamy już normalnie pełnoprawną amortyzację, prędkość 45, moim zdaniem to jest super. No ale jeszcze zobaczymy, jak ona będzie po dłuższym dystansie, trochę na niej pojeżdżę, no i niedługo przygotuję dla Was pełną recenzję. Dzięki za oglądanie, czekam na komentarze, no i do następnego. Cześć!